Siemaneczko widzowie, dzisiaj mam dla was trzy najlepsze miejscówki na arenę duo. A więc co? Zapraszam was do oglądania i zaczynajmy. Pierwszą, moi drodzy widzowie, miejscówką jest żółty domek. Wybrałem go dlatego, że jest tu bardzo pełno łowisk. Można mieć dużo rybek. Jedna osoba leci na żółty domek, a druga na przykład na linię wysokiego napięcia. Max respią się trzy skrzynki, najmniej jedna. Na domku jest podobnie. Loot jest nawet wystarczający, jeśli chodzi na dwie osoby. Można sobie tu wybrać różne zakamarki albo jak rotować do strefy. To już nie ode mnie zależy, ale naprawdę bardzo polecam tą miejscówkę. Teraz na przykład się zrespiła jedna skrzyneczka. Można też czasami fajnie wyłapać fragi, ponieważ jeśli ktoś leci na paskudną, a masz dobrego aima, możesz wyłapać fraga. A więc tak, kolejną miejscówką to jest, widzowie, Shark. Na Sharku jest 11 beczek z kewem. Każda beczka daje 10 kewa. Ogólnie to jest 110 kewa. Myślę, że starczy to na spokojnie. Jest tam bardzo dużo skrzynek, czasami się respi lepsza skrzynka. Czasami no tak bardziej się respi ta lepsza skrzynka. Dobrze. A kolejna miejscówka to jest willa. Na willi są takie dwie, maksy trzy skrzynki. Też bardzo fajna miejscówka. A na przykład teammate może polecieć na zamek. Na zamku też jest dobry loot. W ogóle na wszystkich tych miejscówkach jest bardzo dobry loot. A gdy nie mamy kewa, możemy iść połowić na kontenery. Tam też są skrzynki, jest boss do kupienia niebieskiego tam PMA. I co? Jeśli byście nie chcieli tracić swoich kewów, to tu jest Slurp Truck. A więc co, widzowie? Nie zapomnijcie zostawić subika z dzwoneczkiem, zalajkować ten film. A to już jest szósty dzień daily. No i co, widzowie? Siema!